Witajcie kochani, w, dzisiejszy, w dzisiejszym filmiku kompleciki ślubne, jako je ostatnio robiłam. Jeden komplecik dla, taki muzyczny dla Jagody i Patryka. Patryk gra na klawiszach, więc są klawisze, natomiast pani Jagoda śpiewa w zespole, więc oczywiście musiałam wykorzystać nutki. Tutaj do piosenki All You Need Is Love, taki mały, mały szczególik, mam nadzieję, że się dopatrzą. Plus obrączka i pierścioneczek też przepleciony pięciolinią, bo no nie wiem do końca, czy tak się poznali, ale mam nadzieję, że właśnie to ich połączyło. I tutaj jest z najlepszymi życzeniami Iza, Michał i Lenka z klawiszami, żeby właśnie był taki komplecik i muzyczny, i ślubny, więc jest sukieneczka, sukieneczka panny młodej i garniturek i napis love. I drugi taki komplecik już nie muzyczny, tylko taki bardziej właśnie miał być glamour na ósmego lipca, z, z datą ósmego lipca. I tutaj jest kartka z kalendarza. Imiona młodych, to jest ślub też pary zagranicznej, Virginia i Yasin. No więc tak nie chciałam tutaj jakoś uwzględniać krajów, z których pochodzą, no bo nie wiedziałam, żeby też, no w sumie nie wiedziałam, czy to byłby dobry pomysł, ale właśnie taki klasyczny komplecik glamour, ładny, złoty, ślubny, też na pewno im się spodoba. Pierniczki na pewno im będą smakowały, więc, więc myślę, że super. A jeszcze tutaj zrobię zbliżenie na kwiatuszki, na moje różyczki mini, mini. O, super. Jak Wam się podobają, to napiszcie w komentarzu. E, możecie gdzieś udostępnić, polubić, oczywiście będę wdzięczna. Super. No to dobra, to do następnego.